Ja pierdzielę, ja nie pamiętam, jak to się wgra, ale ciul z tym. Sia, z tej strony Szczena, witam was na w końcu kolejnym odcinku ze Specera. I wiem, że dawno nie było, bo film się pojawił w ciul dawno temu, więc trzeba to nadrobić, więc start the game. Starting in 5, 4, 3 i się oczywiście zwiesiło. Let's fucking go. Thomas Müller, oczywiście ten piłkarz. Oczywiście, no. Trzeba będzie szukać pokoju ducha, bo jakby żeby nie inaczej. Więc. O, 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 o. Okej. Więc fingerprints i freezing temperature to jest Banshee albo Wendigo. Banshee to jest oczywiście wiadomo co. Czyli będzie to albo orby, albo Spirit Box, o ile się nie mylę. Do tego, żeby duch był agresywny. W ogóle zadań nie zobaczyłem. Trzecie moje ulubione, nie? I teraz się go pytamy. Dobra, była piąteczka. Kaj ty jesteś, tu jesteś. Ma EMF-kę, freezing i fingerprintsy. EMF-kę. Gdzie jest EMF-ka? Freezing i fingerprintsy. No i pięknie. Strasznie szybka runda. Nie robię 10% sanity, bo mi się nie chce. Okej, w końcu 3 stopnie. To jest ten jeden z tych pokoi, który lubię. Tu mamy szafkę mocy, w której go popytam. Nie wiem, czy było okno, żeby były fingerprintsy. Troszeczkę się oddalę od wyjścia, bo jakbym miał tak zacząć hunt. Czy poltergeist zostaje? Poltergeist zostaje. Ale czy przypadkiem poltergeist nie ma? Co ma poltergeist? Poltergeist ma... Nie ma spiritu. Poltergeist ma orby. I co ma jeszcze?
Cztery. Kurde. Ciężko, ciężko. Problemy, problemy, problemy. Ja bym poczekał na Hunta. Tylko teraz się boję, że... O kurde bele, kartofele, dwa falafelki, dwa ślimaki. Na razie, bajo.